One life to live, I'll never give up, I'll never give in. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie rozpoczynamy już lato, e, czyli porę roku, do której musiałam wcześniej wykonać research, żeby przygotować się, jak przetrwać na powierzchni, bo jestem przyzwyczajona do tego, że w lato schodzę do podziemi. E, I generalnie była to całkiem spokojna pora roku. W samej grze nie przygotowałam jakoś bazy ani jakoś itemów do tego, żeby przetrwać te lato, ale myślę, że i tak nie było to jakoś bardzo wymagające właśnie dzięki temu, że mieszkam na oazie. I mimo wszystko pierwszym krokiem, jaki wykonałam, to było stworzenie tego zimnego ogniska, co trochę zabawnie brzmi, że ognisko daje zimno. <laughs> No i wybrałam się w podróż po plecak, który zostawiłam po walce z gąską. Było to bardzo mozolne, ponieważ jako że mieszkam na oazie, musiałam przebyć całą burzę piaskową i postać wtedy bardzo wolno chodzi. Było to nudne, <laughs> trochę wymagające, ale udało się. Plecak wrócił. Większość czasu byłam zajęta łowieniem w sadzawce, ponieważ chciałam zdobyć schemat właśnie na specjalne gogle, które pozwalają mi chodzić w tej burzy piaskowej bez żadnego spowalniania. No i generalnie udało mi się, złowiłam to, przy okazji wiele też innych itemków. Robiłam sobie przerwy na porządki w bazie, no bo ile można łowić, jakby bez przesady. W międzyczasie jak wykonywałam te porządki z przerwą na łowienie, Abigail wstała do żywych, może nie tak w pełni, ale <laughs> wróciła po prostu do nas i wykonałam te gogle. Zależało mi, żeby jak najszybciej je zrobić i bardzo się cieszyłam, bo dzięki temu mam możliwość normalnego poruszania się po tej całej pustyni. Odczuwałam trochę taki brak zasobów w postaci tych jagódek i chciałam w jakiś sposób uratować te krzaczki. Używałam zgnilizny, żeby nawozić te wszystkie krzaczki, jednak doszłam też do wniosku, że potrzebowałabym jej bardzo dużo, e, Próbowałam też podlewać te krzaczki, odkryłam, że to też pomaga, jednak i tak te roślinki się wysuszały, więc usychały, więc ostatecznie stwierdziłam, że to jest bez sensu i już więcej takich prób ratunku nie podejmowałam. Odkryłam też, jak przygotować paluszki rybne, bo nie miałam na niego przepisu, ale pamiętałam, że istnieje coś takiego w Don't Starve i generalnie bardzo mi się spodobały te paluszki rybne, zwłaszcza że z sadzawki trochę tych rybek mogłam wyłowić. Całkiem łatwe pożywienie. No i generalnie lato było trochę nudne w tej oazie i ile można łowić, tak? Postanowiłam, że zajmę się trochę tą bazą, żeby miała trochę takie ręce i nogi i postanowiłam, że zrobię tabliczki, żeby trochę podpisać te skrzynki. Taki, można powiedzieć, mały wstęp do magazynu. Ale e, zapomniałam, jak się je robi, żeby były podpisane. Trochę mi zajęło odkrycie, jak się pisze na tych tabliczkach, ale ostatecznie sobie przypomniałam. I po zajęciu się tymi tabliczkami oczywiście pojawił się atak psów, z którymi pobiegłam sobie na kozy, które znajdowały się właśnie na pustyni. Nie wiem w sumie, jak one się nazywają, bo nigdy jakoś z nimi nie wykorzystywałam ich, może w ten sposób. Więc w każdym bądź razie poszłam z nimi na koziołki. Dalej robiłam porządki w bazie. Cały czas, ponieważ była to nudna pora roku, to akurat tak idealnie, żeby jakoś próbować ogarnąć tą bazę. Oprócz tego stworzyłam miotełkę, bo przypomniałam sobie, że do niektórych rzeczy mam skina, a nie jest on używany na przykład do Chestusia i też całkiem dobre takie urozmaicenie w bazie <laughs> w trakcie tworzenia tych porządków. Rozpoczęłam też robienie e, pole z pułapkami na ewentualne kolejne ataki psów i zdałam sobie sprawę wtedy, że te pułapki mają jakąś tam wytrzymałość, jakby liczbę zużyć, coś takiego i trochę mnie to zdziwiło. A później sobie przypomniałam, że istnieje specjalny mod, który sprawia, że te pułapki są niezniszczalne, nie zużywają się.
I to był wspaniały mod, ale muszę przetrwać bez używania go, bo gram bez modów. Zastanawia mnie, jak szybko te pułapki będą się zużywać. Zobaczymy. Na razie te pole jest za małe, żeby faktycznie móc się na nim jakkolwiek bronić przed tymi psami. No i wyruszyłam po złoto, ponieważ y, robiąc porządki w mojej bazie odkryłam, że praktycznie nie mam tego złota, a jednak złoto zawsze jest przydatne. Żeby też moja baza osiągnęła trochę taki wyższy poziom, wybrałam się na polowanie króliczków, żeby móc stworzyć tą podstawową machinę, magiczną machinę, bo do tej pory nie miałam nawet tej podstawowej wersji i tak trochę słabo to wygląda, bo minął już niemalże rok, odkąd ten świat istnieje, a nie miałam jednej z bardziej podstawowych rzeczy i chciałam to jak najszybciej naprawić. I w międzyczasie przypomniałam sobie, że hoduję własne pajączki i, i w związku z tym jestem odpowiedzialna za to, żeby nie rozrosły się za bardzo, żeby nie pojawiły się te pajęczyce. I tak na wszelki wypadek wybrałam się, żeby z nimi powalczyć. Dzięki temu zyskałam trochę pajęczyny, trochę materiałów do leczenia i już nie miałam ochoty na łowienie, dlatego wszystkie wyłowione itemki zebrałam ze sobą i poszłam do mrówki, aby je wymienić. I mrówkę znalazłam w sumie pierwszego dnia lata, kiedy szłam e, po mój plecak. Szłam, nic nie widziałam i nagle o, mrówka. <laughs> Całkiem blisko bazy na szczęście, nie trzeba było, nawet nie musiałam się postarać z jej szukaniem, sama się znalazła. Gdy postawiłam machinę, znaczy może nie tak od razu, ale bardzo krótki czas po tym, jak postawiłam tą magiczną machinę, rozpoczęłam kolejną porę roku, jaką była jesień. Więc w sumie te lato bardzo szybko mi minęło, całkiem spokojnie. Może właśnie dlatego, że jakiegoś e, nie muszę się bać bossa, który przyjdzie i mnie zaatakuje, ani żadnych e, deszczów żab. Po prostu mogłam się trochę bardziej skupić na mojej bazie. I jako że jesień też jest całkiem spokojną porą roku, przynajmniej ta pierwsza, bo przy tej drugiej trzeba jednak trochę bardziej uważać na borsuko niedźwiedzia, który może w każdym momencie się pojawić.
To jednak wykorzystywałam tą jesień, aby kontynuować to, co rozpoczęłam w lato, czyli jakieś takie porządki w mojej bazie i postawiłam na przykład płotki przy jagodowych krzaczkach, aby móc tam w razie czego położyć jedną jagódkę i wabić tym indyki, które wyskakują z krzaków. W międzyczasie pojawiła się pełnia, a ja no znowu zapomniałam o tym, że nie mam glomera w bazie i przydałoby się go w końcu zabrać. I oczywiście noc była za krótka, żebym zdążyła go ze sobą zabrać, więc biedny glomer nadal czeka, aż ktoś go zabierze do domu. <laughs> No i psy zaatakowały po raz kolejny, a ja po tym ataku postanowiłam, że pozbieram sobie turf z trawą, aby powiększyć trochę ten mój teren oazy. Co prawda pewnie położenie tego turfu nie sprawi, że większy obszar będzie dla mnie bezpieczniejszy w lato, ale pod względem wizualnym moja baza będzie trochę taka większa i na mapie i będzie lepiej wyglądała. Więc zmieniłam podłogę wokół mojej bazy i zaczęłam stawiać te nieszczęsne farmy, na które też trochę trzeba było poczekać. I wszystkie dołeczki na nasionka wykopałam najrówniej jak tylko się dało i byłam, nadal jestem z siebie dumna, bo zrobiłam to bez moda, który pokazuje, gdzie ja mogę kopać te dziurki. Było to męczące, ale jestem z siebie dumna, mimo że naprawdę się namęczyłam. <laughs> No i posadziłam tam losowe nasionka, które udało mi się zebrać i rozpoczęłam dalsze budowanie płotków. I będę musiała zainwestować w jakąś skórkę do tych słupów drewnianych, bo one bardzo źle wyglądają z tymi płotkami. Generalnie ten słupek drewna źle wygląda, ale no chciałam zostać przy takim drewnianym materiale budulcu, bo no mam nadzieję, że jest do tego jakaś skórka i że taki drewniany płotek z tymi ściankami to będzie tak ładnie wizualnie wyglądało, tak trochę uroczo i tak swojsko. <laughs> I szczerze mówiąc, jestem całkiem zadowolona z tego, że moja baza powoli, ale jednak rozrasta się i jest tutaj coraz więcej.
O nie! Co? Ale przecież... Nie! <laughs> Ja nie wiem, gdzie mam uciekać. Nie! <laughs> Boże, stop. Dobra, zaprowadzę go do pająka. Nie, no czemu teraz? A ja się dziwię, co to za takie dziwne dźwięki jakieś, nie wiem. Drzewa rosną, <laughs> czy co? Nie, no, nie skojarzyłam. Boss na mnie biegnie. Czy ja zdążę dobiec w ogóle do tych pająków? Boże, boję się teraz. On jest taki okropny. Ale nie słyszę go już. Czy on już się zrespił? Ej, bo ja teraz się... Szkoda, że mi scroll nie działa. Bo jeżeli on się zrespił, to ja w niego wbiegnę i nawet nie będę wiedziała o tym. <gasps> Zrespił się tutaj? Nie! Muszę go zabrać stąd. Nie idź tam! Tu! Chodź tu. Bo on mi się z- zrespił, jak się idzie do bazy. Nie, to jest okropne miejsce. Idź, chodź. Chodź za mną. Ja ci pokażę świat. No nie idź w tamtą stronę. Zostaw. Chodź. Chodź za mną. No, ślicznie. Chodź. Chodź ze mną. Ja ci pokażę fajne miejsce. Spodob- o, narąbię mi trochę drewna. No nie! Przepraszam, że tak się emocjonuję, ale nie lubię go. Dokładnie. Dobra, jak daleko jeszcze? O Boże, tyle muszę z nim przejść. Ale śmiesznie biega. Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze troszkę. No, czemu on się tam cofa? Nie cofaj się tam.
Jeszcze trochę. No. No, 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 ślicznie, ślicznie. No jeszcze ciutkę. Choć jeszcze, jeszcze parę kroków. Dobra, dobrze. Odciągnęłam go. Mogę wrócić do bazy, jestem szczęśliwa. O, i mogę skończyć nagrywać. <laughs> Fly high or will I fall?
Or will I fall?
Legends made when life is strong.
When life is strong, no time to bleed.
Say my name, no time to bleed. Say my name, I'm conquering.
I'm conquering.
While I'm alive, I push the pain, I run for the prize.
While I'm alive, I push the pain, I run for the prize.